Siemaneczko, witam was na kolejnym odcinku, jak zawsze. Znowuż wlazłem w jakieś krzaki. W krzakach chałupa, opuszczona chałupa, opuszczony domek. Nie wiem jeszcze, jak to nazwie w odcinku. Jest stodoła, jest wejście do domu. Do stodoły nie wejdę, ponieważ nie ma jak wejść. Musiałbym, nie wiem, bardzo mocno pchnąć te drzwi. Nie chcę je uszkodzić. Z boku mamy wychodek, ustęp, kibelek. Tak to wygląda. Wejście do domu jest otwarte tymi drzwiami. Sprawdzałem to wcześniej oczywiście. Na samym początku chciałem wam pokazać studnię. Studnia w starym domu. Zobaczcie, jak to mrocznie wygląda. Mamy studnię. I teraz takie pytanie do was. Chcę zrobić serię taką z magnesem neodymowym i będę wrzucał filmy. Jeszcze w sumie nie wiem, czy będę wrzucał filmy z magnesu ze starych studni, ale jeżeli chcielibyście takie coś, to tutaj w prawym rogu górnym jest ankieta i możecie kliknąć, że tak, i może coś mi się uda nagrać, a ja zapraszam was na kolejny odcinek. No i jesteśmy w środku. Tu była stajnia, tam są jeszcze łańcuchy dla krów. Jest wyjście na strych. Kurde, wyjście na strych. Dobra, najpierw przejdę tutaj po domu, zobaczę, jak strop wygląda. Być może na końcu spróbuję tam wejść. Na podłodze krzesła, garnki, są sieki na zboże. Puste. W sumie jeden sąsiek. Dobra, wchodzimy dalej. Drzwi mamy uchylone. Na samym początku. O kurde, ciężko się przycisnąć. Na samym początku zobaczcie, piwnica tu jest. I tu taki korytarzyk, licznika już nie ma. Licznik jest zdemontowany. Jest pokój, z tego pokoju następne przejście. I tu mamy, nie wiem, komórkę taką. Dobra, piwnicę też zostawię już na koniec. Na dalszą część filmu. Zobaczcie, tutaj mamy takie suszarkę na garnki. Jeszcze garnki powieszane. Wszystkie zarośnięte pajęczynami. Tu mamy coś innego. Knackforst. 10 sztuk, 20 gramów.
Jeszcze jakieś zioła się suszą. Arosowir, Wit i Polmos, wódka polska. A to był syrop witaminowy. Dobra, przejdźmy może do tego pomieszczenia. To komóreczka taka. O, jaka ładna lampa naftowa. Są regały. W sumie jeden regał, dwa regały. Z drugiej strony jest drugi. Jakieś gliniane naczynie. Słoiki. Tam mamy kratkę na oknie. No i taka skrzynia. Też pewnie na jakieś zboże. Zobaczcie, ile tu jest butelek. Aha, tutaj mamy takie urządzenie. To stare żarna chyba. Chyba tak. Tak, zobaczcie, sitka takie. A tutaj skład butelek. Bardzo ciekawy. 44 zł, czysta. Stołowa. Dobra, wychodzę stąd, bo pajęczyny strasznie się ciągną. Aha, co tu mamy? Buty. I tu taka kawioreczka, kanka na mleko. Tak pisaliście. O, tutaj jest drugie koło do tych żarnów. Dobra, przejdźmy dalej, bo już czuję, że pajęczyny oblegają mi całą szyję. Nie wiem, co to jest, ale tam jest... Jakieś kości tam są. W ogóle to są takie dziury. Nie wiem, co to za zwierzęta się tu wprowadziły. Tutaj mamy kolejne kości. Czaszka. Jakieś skrzydło. Widać, że to jest jakiś ptak. Wiadereczka w rogu. Dobra. Przejdźmy tutaj. Aż boję się wchodzić do tej piwnicy. Nie wiem, co tam będzie. Tam jest jakaś dziura. Czy to lisy się wprowadziły? Czy jakieś inne zwierzęta? Tego nie wiem. Jest tutaj pomieszczenie. Jest to kuchnia chyba. Jeszcze jakiś kubek jest, szczotka. Zobaczcie sami. Tutaj mamy kredens. W kredensie jeszcze tak, troszkę się zachowało rzeczy. Jakieś talerze, okularki. I tutaj mamy jakieś pocztówki.
89 rok i to jest z gminy. O, w półkach jeszcze sztućce zachowane. Kolejna kanka. Jeszcze cukier jest, o jacie. Nie wiem, w którym roku mógł być opuszczony ten obiekt. Na ścianach już nie ma kalendarzy. Ale przypuszczam, że już długi okres, ponieważ szyby wszystkie są praktycznie powybijane. Tutaj się jedna zachowała na dole i dwie na górze. Prycza, łóżko takie. Mamy jakieś obrazy. Są tu dwa obrazy komunijne. Który tu mamy rok? Ja nie wierzę. 1918? 1918 albo 19, a tutaj 1900... Nie, tu już nie odczytam daty. No ale jeżeli tak, to bardzo stary. Wszędzie pajęczyny. Tutaj mamy obraz. Matka Boska Częstochowska. Aha, mamy tutaj gazetę. Sprawdźmy datę. Być może ona nam podpowie datę opuszczenia właśnie tego obiektu, tego domu. Kurde, jaki wielki pająk, zobaczcie, ale się przestraszyłem. Ło, podam wam do porównania mój palec. Kurde, chyba jeden z największych, jakich widziałem w Polsce. Dobra, może zostawimy, bo to jest jego dom. Nie widzę daty. Przejdźmy dalej. I mamy ostatnie z pomieszczeń. Również łóżko. Tutaj część pieca. Obraz tutaj był zachowany, jest ściągnięty i jest na podłodze. Nie wiem dlaczego. Pan Jezus, Matka Boska i Pan Jezus. Mamy jeszcze szafę i taką skrzynię posagową. Zaraz zobaczymy, co w środku. Stara szafa, o! Tutaj mamy obraz. Obrazek taki, zdjęcie. Zdjęcie ślubne.
Połóżmy w tym miejscu. Zobaczcie, jak to jest strasznie zniszczone. To już jest tak potargane przez wiatr. Takie farfocle się porobiły już z tego. Wygląda to tak naprawdę mrocznie, strasznie creepy, tak. Wszędzie pajęczyny. Aż strach człowieka przechodzi. Jeszcze te pająki, które straszą. Dobra, sprawdźmy, co w tej skrzyni jeszcze mamy ciekawego. Są jakieś obrazy. A, zdjęcia, są jakieś zdjęcia. No i tu mamy zdjęcie. To jest Staś, Ginia, Kania. No. Ale to jest zdjęcie jakieś już nowocześniejsze. Zobaczymy tu datę. Jest. To jest Komitet Elektryki. Kasa przyjmuje. Godzinę tej te. I to jest 1956 rok. A tu jest druga część tego dokumentu. Był on przedarty na dwie części. Skrzynia. O, patrzcie tu. W skrzyni jeszcze jajko jest. Nie wiem, skąd się tu jajko wzięło. Są jakieś pudełka. Pudełka puste. Ale ta skrzynia wygląda naprawdę super. Myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było wszystko. Chyba że wejdziemy sobie jeszcze do tej piwnicy. No dobra, wejdziemy. Nie wiem, czego się tu spodziewać. No coś tu jest, jakaś piwnica. O kurde. Taka kopanka bardziej. Wszystko wykonane z kamienia. W środku już nie ma za bardzo nic. Strasznie jest przekopane, bo tu wszędzie jest takie górki z gliny, z ziemi. Nie będę tam wchodził, być może to są jakieś nory zwierząt. Dobra, wychodzę stąd. Wszędzie kości. Dobra. Wychodzę. Idę na ten strych zobaczyć. Ciekawe, czy tam coś jest zachowane jeszcze.
Niby strop nie wyglądał źle, ale jak widzimy, strych jest pusty. Z tej strony mamy tylko jakieś siano. Dobra, zakończę dzisiejszy odcinek. Fajny domek. Myślałem, że będzie pusto w środku, ale jednak nie. Dzięki za oglądanie, dzięki za lajki. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego. Cześć.